Ta inwestycja wpisuje się w cały program działań naszych zmierzających do dekarbonizacji naszych źródeł. To jest jeden z elementów realizacji strategii przyjętej przez Polską Grupę Energetyczną w dwa tysiące dwudziestym roku, gdzie dla ciepłownictwa wyznaczony został ten pierwszy kamień milowy w postaci roku dwa tysiące trzydziestego, gdzie siedemdziesiąt procent ciepła ma pochodzić ze źródeł nisko- i zeroemisyjnych.
Harmonogram podpisany w umowie zakłada oddanie do użytku we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zobaczymy, jak, czy uda się dotrzymać tego terminu, ponieważ łańcuchy dostaw związane z, z agresją Rosji na Ukrainę powodują, e, różnego rodzaju perturbacje. Jeżeli chodzi o emisje, to oczywiście, e, kotły węglowe, które w normalnej pracy dawały tylko dziesięć procent ciepła, emitowały związki siarki, związki azotu, C O dwa. Natomiast kotłownia, e, gazowa oczywiście nie będzie żadnych pyłów emitować, nie będzie związków siarki emitować, C O dwa oraz związki azotu będą na znacznie niższym poziomie.
Przejście na wykorzystanie innych technologii niż produkcja ciepła czy ciepła i energii elektrycznej z węgla, to jest z jednej strony wychodzenie naprzeciw wymaganiom prawnym wynikającym z polityki klimatyczno-energetycznej Unii Europejskiej, ale też wychodzenie naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, którzy są coraz bardziej świadomi ekologicznie i oczekują, że to ciepło, które my dostarczamy, energia elektryczna będzie produkowana z jak najmniejszym oddziaływaniem na środowisko. Ta inwestycja już poprawi po pierwsze stan środowiska czy stan powietrza w Lublinie, ale oprócz tego dzięki temu, że te kotły będą nowe, będą bardziej dyspozycyjne, będą kotłami o wyższej sprawności, poprawi się też bezpieczeństwo dostaw ciepła, a to, jak widzimy chociażby na przykładzie, no niestety Ukrainy, jest dość istotną, istotną rzeczą.